Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie na gali jubileuszowej dwudziestopięciolecia istnienia Samorządu Zawodowego Pielęgniarek i Położnych.
Jesteśmy tu razem. Cieszę się, że przyjechaliście i przyjechaliście, żeby świętować z nami nasz srebrny jubileusz.
Kłania się Państwu nisko Piotr Gołaszewski i myślę, że moim dzisiaj najważniejszym zadaniem będzie to, żeby ta gala była równie dynamiczna jak te dwadzieścia pięć lat działania samorządu.
Przez uśmiech łowi się najwięcej ludzi. Uśmiechajmy się do siebie, uśmiechnijmy się w tej sali do siebie nawzajem. Tak jak